Cześć, jestem misericorsPL, a to czwarty odcinek z naszej serii Podróż przez Minecraft. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam miasto o nazwie Falkret. Nie, Falkret. No bodajże tak. Nazwy już nie pamiętam, wybaczcie. Dobrze. Wybaczcie mi, że zaczynamy teraz właśnie od timelapsa. No, ale wiecie, nie chcę po prostu przedłużać. To już ostatni odcinek, w którym prezentuję mój świat. Następny odcinek to już będzie let's play na nowym świecie, więc zapraszam was serdecznie do oglądania. A teraz zapraszam do posłuchania muzyczki.
Cześć, witam się z wami ponownie. Jesteśmy już na miejscu w Falkret. A więc dobrze, tu właśnie jest długi dom Jarla. Tak jak to wszędzie. Długi dom Jarla, a w środku trochę pusto, trochę ciemno. I tak poza tym portal. Czy ten portal później tam kiedyś przeniosę gdzieś bardziej w podziemia, no, żeby tu nie przeszkadzał. I tu jest sypialnia Jarla, no łóżko stoi. W tym miejscu naprzeciwko sypialni Jarla jest pokój właśnie obrad wojennych. Na górze to będzie jakiś pokój tutaj. Tu jakiś pokój służby, coś takiego. A po drugiej stronie będzie pokój maga. Okej, no trochę są bugi ze światłem. Bardzo dziwne, dziwnie to wygląda. Okej, zaczyna się robić noc, ale to jakoś chyba bardzo nie przeszkadza. Tutaj wchodzimy, no i tu powinno być jeszcze zejście w dół i tędy powinno się schodzić do tego, jak to się nazywało, więzienia, a to są koszary. Dobrze. Tu mamy miejsce, gdzie spali ci cali żołnierze. Tu jakiś taki balkonik. No tu widzimy kawałek dom Jarla. Wieżyczka ładna. Dobrze. Tu z tyłu powinno być właśnie też miejsce do ćwiczeń żołnierzy. No nie ma i dookoła wioski będą kiedyś mury, ale to kiedyś. Tu jakiś domek. Trochę wybrakowany, bo nie ma drzwi. No ale to wiecie, jakiś domek chłopa to może nie mieć drzwi.
Mianowicie tutaj mamy dom kowala, znaczy tu mamy pracownię kowala, wiecie, kowadło i takie tam rzeczy powinny być, ale oczywiście nie ma. Tu znowu nie ma drzwi, a to jest dom kowala. Myślę, że to drewno na górze usunę, zmienię to na zwykłe białe, wygląda według mnie lepiej. Czyli na zwykłe białe deski. Okej, no właśnie, pusto trochę. O właśnie, to drewno na samej górze zmienię raczej na zwykłe białe deski, tak jak jest tam. No według mnie wygląda lepiej, albo tam. Dobra. Chodźmy dalej. Tu jest wieża. Na wieżę pójdziemy na koniec. Tu jest dom jakiegoś trochę bogatszego jakiegoś chłopa. No bo tu jakoś widzicie, no taki większy. I pieska ma. Tak. Który nie jest jeszcze oswojony. O, on dwie kości może się uda. A jak nie, no to najwyżej. No chodź piesek. Świnia. Nie chciał się oswoić. Dwie kości na niego straciłem. Ale dobra. No. Tu mamy kolejny domeczek z jakiegoś chłopa. Identyczny jakby tam, no. Ten jest jakiś bogatszy, bo ten ma drzwi. Wiecie, jako ten. Identyczny. Tu mamy karczmę. Więc wejdźmy do niej. Tak jak wszystkie budynki zupełnie pusta. Tu jest jakiś większy pokoik. Tu są dwa mniejsze, tu niby powinna być lada i tu powinien koleś stać, który sprzedaje, no ale oczywiście u mnie tego nie ma. Tak, no może wejdźmy jeszcze do tych mniejszych pokoików. O, no nic wielkiego, to nawet ściana wybrakowana. Ale tu wygląda całkiem fajnie. Wiecie, to taki główny hall, tylko muszę go w końcu uzupełnić. Wiecie, jakiś ten... Może się choć dobijesz. Spadaj. Wiecie, jakieś ognisko i coś tam jeszcze. Dobra. Tu jest brama do Falkret. Co mnie bije? A ty! Myślałem, że tamten snajper. No podaj, chamie. Dobra. I to jest brama do Falkret. No oczywiście jak wszystko nieskończone. No nad tym powinien być jeszcze daszek i dookoła całej wioski zbuduję mury. Dobrze, tu jest dom kupca. Dom kupca wygląda w ten sposób, jest identyczny jak koszary. No jedynie, no tu są płotki, w koszarach nie ma. Taka różnica. Dobrze. Oczywiście tu powinna być lada, ale jak zwykle u mnie nie ma. Taki wybraczek. No tu mieszka normalnie sobie kupiec. U mnie oczywiście też nic tutaj nie ma. Dobrze. No stąd mamy całkiem ładny widok na las, który jest tu całkiem spory. Okej. No tutaj tak naprawdę więcej nic nie ma. Dobrze, nie wziąłem łóżka, ale już cały Falkret wam pokazałem. I teraz chodźmy na wieżę.
Bo jeszcze to właśnie zostało. Jedyna budowla, której wam nie pokazałem. A później pójdziemy w jeszcze jedno miejsce. Ale to zobaczycie za chwilę. A na razie chodźmy. No i tu taki fioletowy dach. No jakoś on świetnie nie wygląda, więc myślę, że go raczej przebuduję. No tu całkiem ładny widok na, wiecie, chatę Jarla. I tam właśnie koszary, jakiś domek. Tutaj mamy właśnie dom kowala i jego pracownię. Dom kupca. Z tej strony będzie karczma. Tam jest mój enchancik, zaraz tam się wybierzemy. Tu kolejny jakiś dom biednego wieśniaka. I tam też domek. Dobra, spadając się raczej zabiję. Więc nie skaczę. Zejdźmy tradycyjnie po schodkach. Dobrze. Ale stąd już sobie skoczę. O, dobra, a już się bałem, że zginę. Dobra. Widać, diamentowa zbroja robi swoje. Dobrze. Tu właśnie mamy enchancik. No i tu sobie enchantuję rzeczy. No i tu taki domeczek prowizoryczny. Znaczy, domeczek. Dziura w ziemi, a nie domeczek. Z rzeczami. Ogromnej ilości dirtu mam. Właśnie. Dobrze. No, śpij kolej szybciej. Okej.
Czy ja wiem? A możesz gotować, jak ci się chce.
Dobrze. To w ogóle. Tu na drzewie jest pochodnia. I po co ona jest? Aby tak mi było jaśniej. A tak poza tym, stąd jest, z tego drzewa jest całkiem fajny widoczek na właśnie to całe miasto. Ach, liana trochę zasłania. Ale chyba nie jest tak źle. No widzicie, całkiem ładnie widać. Całe miasto, bardzo ładny widok na wieżę. W fajnym takim stylu. Sam to wymyśliłem, znikąd nie ściągałem tej wieży. Czy tej wieży normalnie w tym mieście nie powinno być, ale no tak ją dodałem, żeby lepiej wyglądało. A teraz chodźmy w obiecane miejsce. Spadaj, kostek. Tu muszę zaprezentować ludziom pewną budowlę. No jak już dotrzemy, to wam powiem, co to za budowla. Dobrze, tędy tak tędy się szło koło wysokich gór. Kiedyś zrobię w nich kopalnię, aby kopać sobie, jak to się to nazywało? Szmaragdy właśnie i mieć na handel z wieśniakami. Choć tu nigdzie w pobliżu nie ma żadnej wioski. Tak jak się rozglądałem po okolicach, to ani jednej wioseczki, żadnej w ogóle. Jakiś wybrak zupełny.
Dobra. No tu dalszy ciąg tych gór, one się ciągną. Całkiem spory kawałek. Dziwny jest dźwięk, jak się skacze po piasku. Przynajmniej jak dla mnie. Bo jak normalnie idziemy, no to nie, ale jak się skacze, no to naprawdę dziwne. Tu nie, jeszcze kawałek. No ale już możemy zacząć skręcać powoli. Tak, to jest bardzo gigantyczne i ja raczej nigdy tego nie skończę, ale zaraz sami zobaczycie. Dobrze, no idę. Nie zgubiłem się. Tu gdzieś po drodze chyba była, ale tam gdzieś wcześniej była jakaś chyba świątynia pustynna, którą sam nie wiem, czy obrobiłem, czy nie. No już się nie będę do niej wracał. Tędy, tak, tędy. No widzicie, to jeszcze tu dalej jest biom wysokie góry. No a tu zaczyna się las. Całkiem duży on jest. Dobrze. Tędy, tak, tędy. Jak na razie idę dobrze. To w ogóle, to nie są... Znaczy, to są chyba zwykłe góry i wydaje mi się, że ja już to wygenerowałem chyba trochę wcześniej. Wiecie, na jakiejś wcześniejszej wersji, ale nie jestem pewien. Czy aż tak daleko generowałem, bo wiem, że ten las częściowo jest wygenerowany w starszej wersji. I właśnie. Do tamtąd. Aha, tam nie ma. Więc widzicie. Stąd, bo to jest środek, do tamtąd. W drugą stronę tak samo, w każdą stronę na taką samą odległość jak jest tamto. Dobrze. Środek jest tu. A zaraz wam zaprezentuję właśnie, gdzie jest to z tej strony. No widzicie, tak jak te pochodnie. Tak, to jest tu. Ach, nie widać środka. Dobra, zrobię prowizoryczną góreczkę. Widzicie? Stamtąd dotąd. I to właśnie jest budowla Madzi o nazwie coś. No właśnie. Tu jest ogólnie opuszczona kopalnia. A to tyle, ile ja go zbudowałem. Wiem, niewiele. Nie za dużo. I widzicie wyjście na wszystkie strony. Tu mam ogólnie rzeczy. Właśnie moja skrzyneczka. Okej, tu jakiś badziewia. No tu akurat powstała. To sobie biorę, po co mam tu siedzieć. Tak w ogóle wykopę tego redstone'a, będę miał sobie expa.
Ale naprawdę, bardzo opłacalne jest kopać teraz rudy, bo z rud dostajemy tak naprawdę więcej expa niż z mobów. Dobra, tak naprawdę tego redstone'a to nie potrzebuję, więc go wywalę. Ale expa mam. Okej. Wyjdźmy już stąd. I teraz przejdźmy z powrotem tam na górę. Okej. Czekajcie, czy... No ja raczej powinno być. Bo tutaj właśnie częściowo też zacząłem tam bawić się TNT i częściowo to powysadzałem. Zrobiłem, wiecie, częściowo tam od góry zacząłem robić. Ale to jest tak gigantyczne, że się tego nie chce robić. Tak szczerze. Dobrze. No właśnie, tu częściowo jest tu jakieś właśnie dziury w dół. Zaraz tam zejdziemy. Okej, w tamtą stronę tunelik, w tamtą. No i w tamtą. No i chodź, zejdźmy tutaj. No i tu też są ślady po mojej zabawie TNT. Okej, tu jest ten szyb właśnie w dół. No. No tu też takie jakieś, wiecie, no, zupełnie tak przypadkowo stawiałem te TNT i wysadzałem i wysadzałem. No i takie coś dziwnego wyszło. I okej, wychodzimy sobie tu. Dobrze, wyjdźmy na zewnątrz. I skończę ten odcinek. Dobrze. A więc ja już dziękuję wam za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków. I pamiętajcie, następny odcinek to już będzie w końcu normalny let's play, normalne zagrajmy. Tak, właśnie, na nowym świecie, tylko zastanawiam się, czy na ogromnych biomach, czy na zwykłych biomach. Właśnie. A więc dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i cześć.